Chwilę, to znaczy ingerencja mechanika będzie tylko i wyłącznie e, dokumentacyjna, aczkolwiek musieliśmy z tym zawrócić do Warszawy, żeby dopuścić to do dalszego lotu, chociażby powrotu z Katowic, tam mechanika nie ma, więc stąd decyzja jakby centrum operacyjnego, musieliśmy wrócić do Warszawy z tego tytułu też, żeby dokumentacyjnej mechanika, tak, tak czy owak nie mogliśmy bez tego lecieć, ale na całe szczęście na tym się tylko będzie, tak jeszcze pięć dziesięć minut i, i czym prędzej lecimy do Katowic. Dziękuję.
Ofertą skierowaną.
Dla Marty z gorącymi pozdrowieniami.
Taneczny krok.
Daleka albo dwa, do góry ze mną skacz!
I tak przez całą noc, bo u mnie nie ma, że stop.
Dawaj, nagrywaj!